Tak, słucham.
Dzień dobry, ja dzwonię w sprawie ogłoszenia, że to jeszcze aktualne jest.
E, wie pan co, no i teoretycznie tak, to tutaj mam już umówionych kilku kandydatów, ale mm, jeszcze nie mamy jakby wybranego pracownika, także teoretycznie jeszcze jest aktualne.
Mhm.
A niech mi pan powie, gdzie pan mieszka?
Ja mieszkam y, w Warszawa Bielany.
O, wie pan, że to jest praca pod Błoniem.
Tak, tak, tutaj było napisane, tylko wie pani co, ja chciałem zapytać, nie wiem, państwo oferujecie umowę zlecenie, jakąś inną umowę?
E, Proszę pana, na początku jest to umowa zlecenie. Mm, Później, jeżeli e, sprawdzimy osobę, to jest to umowa o pracę, aczkolwiek ja nie obiecuję, ponieważ e, niestety nauczeni przykrym doświadczeniem e, mieliśmy takie sytuacje, że dawaliśmy umowę o pracę i pracownik natychmiast zwolnienie lekarskie.
A na jakiej podstawie państwo sprawdzacie?
Słucham? Wie pan, sprawdzenie polega na tym, że dajemy umowę zlecenie.
Na jakiej...
Jeżeli przez kilka miesięcy pracownik jest rzetelny, widzimy, że dobrze pracuje, no, można obdarzyć go zaufaniem, ufunduję umowę o pracę.
Aha, a jak można sprawdzić pracownika, który dobrze pracuje w, w, w ramach sprzątania?
No proszę pana, <laughs> można. Jeżeli pan jest zainteresowany, to zapraszam na spotkanie. Jeżeli pan nie jest zainteresowany, no to myślę, że że pan...
Nie, jestem, wie pani co, tylko chodzi mi jeszcze o stawkę, mógłby pani podać, jaką państwo oferujecie?
Proszę pana, to jest wynagrodzenie miesięczne oczywiście, to jest tysiąc dziewięćset złotych brutto. Praca jest pięć dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku.
Aha, i tutaj...
Od szóstej, od szóstej do czternastej. Stąd też to moje pytanie, czy pan jakby wie, że trzeba na tą szóstą rano dojechać, tak?
No tak, do Błonia, to trzeba dojechać.
No właśnie.
No, jestem zainteresowany tego, tego do sprzątania magazynu, no tak?
Tak, to jest sprzątanie magazynu. Czy pan pracował kiedyś przy maszynach?
Tak, pracowałem.
Bo to jest sprzątanie maszynowe również, no właśnie.
Aha.
Rozumiem, że pan pracował w jakiejś firmie sprzątającej, tak?
Tak.
Intel może?
Nie, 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 nie zdradzę szczegółów.
Dobrze, w takim razie...
Halo? Halo?
Halo?
Tak, coś przerwało.
Halo? Halo, słyszy mnie pan teraz?
Tak, słyszę.
Jeżeli jest pan zainteresowany, to zapraszam jutro czternasta czterdzieści pięć, za piętnaście.
Aha, dobra. To dziękuję serdecznie.
Może spotkać przy szlabanie, bo nie wyjdzie pan na zakłady, więc jak pan wyjdzie przy szlabanie, prosiłabym o telefon, ja do pana po prostu wyjdę.
Aha, tylko pani to tysiąc dziewięćset brutto trochę nisko.
O.
No wie pan, no taka jest sytuacja, jaka jest praca. No praca nie jest e, trudna. E, jest to osiem godzin, tak? Jest to tylko wynoszenie śmieci tak naprawdę, zbieranie papierów między półkami. I całą halę trzeba umyć przez cały tydzień, czyli każdego dnia myje się po trochu podłogę.
No tak, ale taką, takie pieniądze to ciężko przeżyć. Pani przeżyła?
E, Wie pan co, no to nie jest moja wina, że ktoś zarabia tyle, ile zarabia, tak? I warunki są takie, jeżeli się pan decyduje, to zapraszam na spotkanie, jeżeli nie.
No to jeleni trzeba szukać. Pozdrawiam. Jeleni trzeba szukać do tej pracy.
Wie pan co, ja myślę, że nie ma ta rozmowa chyba dalej sensu.
No a ty ma, bo jeżeli tacy ludzie będą się zatrudniać, to wie pani co, w tej Polsce będziemy się za u, u, miskę ryżu pracować. Pozdrawiam.
No ale wie pan, to jakby nie do mnie taka rozmowa, tak? Ja panu proponuję takie wynagrodzenie. Pan wie, czego się podejmuje. Jeżeli pan chce tak za takie pieniądze pracować, to pan pracuje. Nie, no to nie.
Dobra, niech pani się nie denerwuje. Pozdrawiam.
Ja się nie denerwuję. Pozdrawiam, do widzenia.